Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Piłkarze ze Słupi awansowali do drugiej rundy Pucharu Polski strefy kaliskiej. W środowe popołudnie lepiej wykonywali serię rzutów karnych od GKS-u Grębanin. Mecz w normalnym wymiarze czasowym zakończył się remisem 2-2. GKS prowadził już w tym meczu 2-0 i wydawało się, że w pełni kontrolował przebieg wydarzeń na boisku. Piłkarze trenera Daniela Szynklarza, którym fatalnie wiedzie się ostatnio w lidze, w drugiej połowie ostro wzięli się za odrabianie strat i to udało się przed końcowym gwizdkiem. No niewiele brakowało, a przyjezdni awans wywalczyliby w ogóle w regulaminowym czasie gry.
Po pierwszych dwóch meczach nie wyglądało to wesoło, nie zdobyliśmy żadnych punktów i ten mecz pucharowy tutaj w Grębaninie, no, to była najlepsza okazja, żeby gdzieś odwrócić tą kartę i spróbować, że tak powiem, zapunktować. Akurat tutaj nie ma punktów, ale mam nadzieję, że ta dobra gra, szczególnie w drugiej połowie, przełoży się już na mecze ligowe i w sobotę też już w lidze zapunktujemy.
Dla miejscowych na listę strzelców wpisał się Paweł Mateja i Patryk Lorek, dla Słupi Kamil Biczysko i Jacek Łaś.
Mieliśmy zwycięstwo w zasięgu, bo na początku meczu prowadziliśmy 1-0. Boisko nie <laughs> pozwalało, żeby gdzieś próbować grać po ziemi, bo wiadomo, grząsko. Ale do przerwy prowadzimy 1-0. Co, wychodzimy na drugą połowę. Gubimy się w kilku niepotrzebnych sytuacjach, trochę za dużo błędów, też karny pod koniec meczu i dochodzi do remisu. No i w karnych to właściwie karne to jest loteria i przegraliśmy po prostu jedną bramką.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.